Profesor Andrew Latham, specjalista od spraw konfliktów międzynarodowych oraz bezpieczeństwa państwa, stwierdził kiedyś, że każda pandemia kształtuje życie ludzi na trzy sposoby. Po pierwsze, może ona głęboko zmienić podstawowy światopogląd społeczeństwa. Po drugie, może zburzyć podstawowe struktury gospodarcze. I wreszcie może wpływać na walkę o władzę między narodami. Pojawia się więc istotne pytanie, czy i jak bardzo obecna pandemia zmodyfikuje sposób życia przeciętnego człowieka oraz systemy rządzące, które nas koordynują. A odpowiedzi na to pytanie szukać można nie tylko w obecnych trendach geopolitycznych, ale także w przeszłości, gdyż nie jest to w końcu pierwsza pandemia, z jaką mierzy się świat. Nie ma co ukrywać, że obecna pandemia to poważne wyzwanie stojące przed nowoczesnym społeczeństwem. Przyglądając się tej kwestii z perspektywy jednostki, z łatwością wskażemy postawy czy zachowania, które wymusiła na nas obecna sytuacja. A gdyby kogoś nie przekonywały argumenty anegdotyczne, zrobi to także statystyka. Badania prowadzone wśród krajów takich jak Niemcy, Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone jasno wskazują, że najsilniej dotykającymi nas kwestiami są dłuższe niż zazwyczaj przebywanie w domu, konieczność intensywniejszego dbania o higienę, stosowanie się do zasad dystansu społecznego czy brak kontaktu z rodziną i bliskimi w stopniu, w jaki byłby dla nas satysfakcjonujący. Problemy takie jak samotność, brak ruchu czy istotnych dla człowieka relacji w jego życiu mogą być względnie bezpieczne, jeśli występują sporadycznie. Co jednak zrobić, gdy wskazane tutaj kwestie zaczynają dotyczyć praktycznie całego społeczeństwa? Nie można po prostu siedzieć z założonymi rękami, oczekując końca obostrzeń, gdyż te nie tylko mogą być w najbliższych miesiącach podtrzymane, ale również przyniosą konsekwencje, które będziemy zwalczać również po ustaniu naszych bieżących problemów. Pomijając już nawet kwestie z zakresu ekonomii czy polityki, takie jak zwiększająca się rzesza bezrobotnych w wielu krajach, zastój produkcyjny czy pogłębiające się deficyty budżetowe, powinniśmy zwrócić uwagę na zjawiska takie jak problemy psychiczne czy poznawcze wśród przeciętnych obywateli. Badania przeprowadzone w kwietniu i w maju wśród Holendrów potwierdzają, że następuje korelacja pomiędzy obecną pandemią a zwiększoną ilością przypadków depresji, ataków lękowych czy zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych. Społeczeństwo, które jest silniej dotknięte przez choroby psychiczne, to z kolei zwiększone ryzyko podejmowania jakichkolwiek inicjatyw. Nie można bowiem oczekiwać, że osoba cierpiąca z powodu depresji od tak znów podejmie się pracy zarobkowej albo w ogóle wiedzieć, jak zareaguje na radykalne zmiany ze strony rządzących w odpowiedzi na przykład na zmianę sytuacji międzynarodowej. Innymi słowy, takie problemy będą także wpływać pośrednio na dalsze zmiany w gospodarce, polityce czy mentalności społecznej w najbliższych latach. Na całe szczęście, chciałoby się rzec w tej chwili, żyjemy w XXI wieku, gdzie technologia, przynajmniej w jakimś stopniu, kompensuje ograniczenia, jakie znosimy z powodu pandemii. Dzięki dostępowi do internetu czy telefonu możemy wciąż utrzymywać kontakt z bliskimi, których nie może przy nas być, pracować czy dokonywać zakupów online. Warto tutaj zaznaczyć, nie jest to doskonały substytut prawdziwego kontaktu z drugą osobą, jednak z całą pewnością spowalnia to rozrost problemów, o których mówiliśmy przed chwilą.
Mimo to naszym celem powinien być powrót do normalności, a więc stanu, gdzie na nowo możemy podać sobie rękę na przywitanie i korzystać z naszej sypialni jako miejsca odpoczynku, a nie miejsca pracy. Bardzo możliwe jednak, że część nawyków, które nabieramy przez ostatni rok, zostanie z nami, gdyż uznamy je za wygodniejsze alternatywy. Możliwość skontaktowania się z lekarzem telefonicznie w ramach prostej diagnozy, czy normalizacja zakupów online wśród szerszej części populacji to zjawiska, które nie znikną od tak, gdyż nawet po pandemii będą oszczędzać nasz czas i zasoby. W tym jednak momencie warto sobie także zadać pytanie, czy zmiany i problemy, z jakimi będziemy się mierzyć w najbliższym czasie, to katastrofa, której jeszcze dotąd nie widzieliśmy? Czy zmiany w naszych codziennych nawykach, porządku społecznym i gospodarczym będą bardziej fundamentalne niż te, których ludzkość doświadczała dawniej? Warto zatem pochylić się teraz nad pandemiami z przeszłości oraz nad tym, na jakie dziedziny życia okazały się one mieć skutek w ówczesnych społeczeństwach. Zacznijmy od tak zwanej zarazy Antoninów, a więc plagi, która dziesiątkowała starożytny Rzym w II i III wieku naszej ery. Chorobę sprowadziły na Rzym wojny, jakie toczyli oni na swoich wschodnich granicach z Partami i Markomanami. Prymitywna wiedza na temat mikrobów i wirusów oraz niski poziom higieny w obozach wojskowych okazały się idealnym mikroklimatem do rozwoju choroby, która w ostatecznym rozrachunku zabiła około 5 milionów mieszkańców imperium, co w zależności od źródeł przekładało się na 1/3 lub 1/4 całkowitej jego populacji. Co ciekawe jednak, choroba wywarła istotny wpływ na realia społeczne Rzymu i miała udział w przemianach, które zakończyły się nie tylko zalegalizowaniem, ale później nawet zdominowaniem cesarstwa przez jedną z religii. Oczywiście mowa tu o chrześcijaństwie, którego nauki moralne w dużej mierze przyczyniły się do zmniejszenia dotkliwości choroby wśród wyznawców Chrystusa. U początku pandemii w Rzymie nadal popularny był politeizm, a uznanie zdobywała filozofia stoicyzmu, co zdaniem socjologa Rodneya Starka przekładało się na inną metodę walki z chorobą. Władze imperium promowały raczej rozwiązania takie jak samoizolacja lub ucieczka, co miało wynikać z myślenia skoncentrowanego na ja. To moje zdrowie lub bezpieczeństwo się liczą, a od chorych powinienem się trzymać z daleka. Zupełnie inne myślenie odnajdywano wśród ówczesnych chrześcijan, którzy chętnie opiekowali się chorymi braćmi i siostrami ze swojej wspólnoty, co skutkowało większym odsetkiem chrześcijan przeżywających pandemię ze względu na bycie otoczonym opieką oraz szybszym nabywaniem przez nich odporności zbiorowej. Dodatkowo zapewnianie bezpieczeństwa innym osobom, które zostały przez politykę imperium odrzucone, pozwoliło nie tylko polepszyć opinię o tym wierzeniu wśród innych mieszkańców cesarstwa, ale także pogłębiać wiarę tych, którzy w gminach chrześcijańskich początkowo szukali jedynie ratunku. Przy okazji w imperium zaczęły krążyć liczne świadectwa o uzdrowieniach wśród chrześcijan, co przełożyło się na zwiększenie ich popularności wśród pospólstwa, a ostatecznie stało się jedną z przyczyn prowadzących do uznania wiary wywodzącej się z Palestyny jako oficjalnej religii cesarstwa w 380 roku naszej ery.
Inną zarazą, która silnie zmieniła społeczeństwo i państwo w przeszłości, jest tak zwana dżuma Justyniana. Mówimy tu o chorobie, która odcisnęła swoje piętno na obszarach Bliskiego Wschodu między VI a VIII wiekiem naszej ery. Epidemia ta przełożyła się na śmierć ponad 25 milionów ludzi. W sferze polityki głównym skutkiem dżumy okazała się zaś zmiana sił w regionie. Wschodnia część Cesarstwa Rzymskiego walczyła wówczas o swoje wpływy na Bliskim Wschodzie z perskim Imperium Sasanidów. W wyniku nagłego ataku plagi konflikt okazał się jednak nierozstrzygalny. Koszty walki z chorobą praktycznie wydrenowały skarbce obu mocarstw, a do tego uniemożliwiły efektywne operowanie armią, której przemarsz równał się z zakażeniem ogromnych obszarów i szybkim topnieniem stanów osobowych samych oddziałów. Sytuację wykorzystał wówczas rosnący wtedy w siłę kalifat Rashidun z Arabii, jedno z pierwszych imperiów islamskich. Dotąd trzymany w szachu przez obie potęgi, teraz mógł zacząć stopniowo przejmować kontrolę nad terenami Sasanidów, co doprowadziło do ich ostatecznego upadku. A ponadto osłabił kontrolę Konstantynopola nad basenem Morza Śródziemnego, odbierając mu tereny Egiptu, Afryki Północnej, Lewantu i Kaukazu, co okazało się być pierwszym aktem upadku Bizancjum pod koniec średniowiecza. Wszystko zaś przez to, że arabski kalifat został w mniejszym stopniu dotknięty przez plagę oraz szybciej wytworzył odporność grupową. Jest jeszcze jeden aspekt tej plagi, o którym warto wspomnieć. Jak wiadomo, starożytny Rzym wytworzył model gospodarczy oparty w dużej mierze o pracę niewolników. Ci zaś, jako że żyli często w gorszych warunkach od reszty populacji, byli bardziej narażeni na chorobę i śmierć z jej powodu. W czasie epidemii dżumy justyniańskiej śmierć niewolników stała się tak dotkliwym problemem ekonomicznym, że panowie ziemscy nie byli w stanie zebrać dostatecznej siły roboczej, która pozwoliłaby im w pełni czerpać z potencjału, jaki drzemał w ich majątku. Aby temu zaradzić, do pracy na wszelkiego rodzaju plantacjach i farmach zaczęto zapraszać wolnych robotników, którzy w zamian za pracę, zakwaterowanie i wynagrodzenie stawali się podwładnymi właściciela ziemskiego. Wedle licznych badaczy to właśnie dżuma Justyniana była jedną z przyczyn narodzin systemu feudalnego, który rozwinął się w kolejnych wiekach. Nie sposób tu także nie wspomnieć o chyba najbardziej niesławnej z plag, która dosłownie zabrała za sobą pół kontynentu. Zapoczątkowana w roku 1347 plaga czarnej śmierci doprowadziła do śmierci od 25 do 30 milionów Europejczyków, a w perspektywie całego świata zredukowała populację planety wynoszącej 450 milionów do zaledwie 350 milionów. Okres największej aktywności choroby przypada na wiek XIV, choć do jej kompletnej likwidacji przyczyniły się dopiero odkrycia medycyny z XIX i XX wieku. Łatwo się domyślić, że silny ubytek w populacji zdolnej do pracy musiał znaleźć swoje odbicie w relacjach społecznych czy polityce państw. Spadek produktywności wynikający ze zmniejszenia podaży pracy niejako wymusił zmiany technologiczne, które miały zwiększyć wydajność pracy przeciętnego chłopa. Wówczas to rozwinęły się takie technologie jak pług żelazny, homonto, wykorzystanie oborniku czy słynna trójpolówka. Skutkowało to efektywniejszym wykorzystaniem posiadanej ziemi, zwiększeniem wytwarzanych plonów oraz zmniejszeniem nakładów pracy wymaganych do uzyskania jednostki danego produktu.
Podobnych innowacji doświadczyły także miasta. Jako że praca w obrębie murów stała się niemożliwa przez plagę, a modlitwa w miejscu kultu mogła okazać się śmiertelna w skutkach, prędkości nabrały rozwój technologii takich jak pompy wodne służące do odwadniania grząskich dróg i placów, czy prasa drukarska pozwalająca efektywniej docierać z naukami do wiernych. Naruszony został także porządek społeczny ówczesnego świata. Niedobór chłopów powodował, że ci zyskiwali coraz większą ilość swobód, co umożliwiało im na przykład powolny awans społeczny i przenoszenie się do miast, co miało stanowić podwaliny pod budowę klasy średniej, która zdominowała społeczeństwa Europy w XVIII i XIX wieku. Ponadto zmiany techniczne wymuszone niejako przez czarną śmierć zwiększyły także w jakimś stopniu produktywność ówczesnej gospodarki. To w połączeniu z rosnącą klasą średnią pozwoliło wykorzystać część nadwyżek do sponsorowania aktywności takich jak sztuka, literatura czy nauka. Pełny efekt tego wsparcia mogliśmy obserwować w XV i XVI wieku, gdy Europa wkroczyła w okres renesansu. Warto zaznaczyć także, że okres Czarnej Śmierci to także czas wzmożonych niepokojów społecznych. W roku 1381 w Anglii wybuchł bunt chłopski, znany jako powstanie Wata Tylera. Głównym powodem dla tego zrywu były nieprzemyślane działania monarchy, który zbyt szybko przywrócił pewne obostrzenia wobec chłopstwa, które to w pierwszej kolejności zniesiono jako reakcję na atak pandemii. Mowa tutaj o podatku pogłównym czy obniżeniu płac dla tzw. wyrobników. Mimo iż król powstanie szybko stłumił, stało się ono przestrogą dla przyszłych władców, aby ci rozsądniej przywracali standardy sprzed okresu pandemii. W tym momencie warto zadać sobie pytanie, jak głębokie skutki pociągnie za sobą pandemia koronawirusa i czy będą to tak fundamentalne zmiany, jak te, które mogliśmy obserwować przy okazji pandemii w przeszłości? Czy możemy spodziewać się zmiany układu sił politycznych lub wyraźnej zmiany standardów życia? Odpowiedź brzmi: bardzo możliwe, że tak. Jednak należy najpierw zwrócić uwagę na proporcje tej odpowiedzi. Przede wszystkim obecna pandemia nie jest nawet w połowie tak drastyczna i niszcząca jak te w przeszłości. Nie obserwujemy śmierci połowy populacji kontynentu ani kompletnej bezradności rządzących wobec problemu. Współczesna technika oraz wiedza medyczna pozwalają nam nie tylko efektywnie minimalizować wpływ obostrzeń na nasze życie, ale także szybko opracowywać środki zapobiegawcze, takie jak szczepionki czy leki. Nie należy jednak lekceważyć konsekwencji stosowanych obecnie metod zapobiegania zakażeniom czy długookresowych skutków pandemii, z którymi będziemy się wkrótce mierzyć. Sam brak dostatecznej skuteczności działań wielu państw w odpowiedzi na chorobę sprawia, że jeszcze bardziej słabnie wiara wielu ludzi w model współczesnej, liberalnej demokracji. Nawet nie wchodząc głębiej w dyskusję na temat korzyści i kosztów wprowadzania takiego systemu, należy zwrócić uwagę, że może grozić to utratą stabilności wewnętrznej wielu krajów oraz polem do rozmowy o mniej wolnościowych alternatywach. Widząc, że Chiny jako jedyne państwo wychodzi obronną ręką z tej całej sytuacji, utrzymując wzrost gospodarczy i coraz silniej uzależniając od siebie państwa Azji Południowo-Wschodniej, wśród niektórych może pojawić się pytanie, czemu nie zastosować rozwiązań systemowych z państwa środka? Mimo iż osoby o takich pomysłach mogą nie rozumieć, że sytuacja przeciętnego obywatela Chin jest raczej nie do pozazdroszczenia, a siła państwa nie przekłada się tam na jakość życia obywateli. Argumenty takie mogą jednak powoli zachęcać do akceptacji zmiany systemu, w którym obecnie żyjemy.
Ponadto powrócić może problem obserwowany w wielu krajach po atakach na World Trade Center w 2001 roku, a więc zwiększanie społecznej kontroli w imię bezpieczeństwa. Takie propozycje w społeczeństwie, które już teraz dotyka rosnący problem depresji czy ataków lękowych, mogą przerodzić się w radykalne koncepcje efektywnie umniejszające nasze dotychczasowe wolności. Świat wielkiej polityki także wydaje się przygotowywać do tak zwanego nowego porządku. Podczas gdy Chiny wydają się wchodzić w kolejny okres hossy, Europa i USA wciąż stosują politykę twardego lockdownu. Pomijając dyskusje dotyczące efektywności tej metody, można dostrzec, że będzie miało to poważne konsekwencje dla układu sił w przeciągu najbliższych lat. Już teraz można usłyszeć, że Azja staje się głównym producentem świata i jednoczy się w ramach sterowanych przez Chin porozumień gospodarczych. W nadchodzących latach to właśnie region Azji może stać się głównym punktem uwagi i zastąpić w tej roli USA, którego problemy wewnętrzne czy gospodarcze ujawniają się ostatnio coraz bardziej. Warto tylko mieć nadzieję, że kolejni przywódcy USA odrobią swoją pracę domową ze wspomnianego wcześniej powstania Wata Tylera. Niepewna staje się także przyszłość przeciętnego człowieka w świecie postcovidowym. Z całą pewnością zmierzymy się ze skutkami lockdownu, tak zdrowotnymi, jak i gospodarczymi. Czy jednak na tym koniec? Czy obecna pandemia może doprowadzić do wzrostu sił jakichś grup społecznych, tak jak podczas zarazy Antoninów? Czy może zmieni proporcje społeczne, podobne jak czarna śmierć? Cóż, nie można tego tak po prostu zanegować, jednak ciężko przypuszczać, aby rezultaty były aż tak duże jak wówczas, gdy plagi faktycznie wyniszczały całe miasta i wsie oraz ciągnęły się nie przez okres roku czy dwóch, ale jednego czy dwóch stuleci. Warto jednak zaznaczyć, że obecna pandemia, podobnie jak poprzednie, może obfitować w tak zwane czarne łabędzie, a więc zdarzenia, których nikt w obecnej chwili nie jest w stanie przewidzieć. W najbliższym czasie warto być zatem przygotowanym na jakąś formę zmian w mentalności społeczeństwa, prowadzeniu polityki gospodarczej czy układów międzynarodowych. Jednak czy będą one tak fundamentalne, jak w opinii profesora Lathama? O tym będziemy musieli przekonać się na własnej skórze, gdyż jakiekolwiek dywagacje prowadzone w tym momencie naturalnie są obarczone dużymi niepewnościami. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.